Dzień dobry. Proszę Państwa, chciałem Wam pokazać kamień. Oprawiony już pierścionek. To jest szmaragd, jak widać. Nie jest to jakaś super jakość, barwa jest trochę jasna, ale ładna, taka bardzo przyjemna dla oka, niebieskawo-zielona, czyli to jest też ta bardziej atrakcyjna. Kamień właściwie już nie jest poprawiany, to znaczy on był olejowany, ale w większości olej z niego wypłynął. Jeszcze tylko w niektórych tych najgłębszych szczelinach ten olej się znajduje, jakieś resztki, ale generalnie oleju wewnątrz nie ma, w związku z tym kamień może nie wygląda najlepiej, dlatego że te wszystkie charakterystyki wewnętrzne są bardzo dobrze uwidocznione. Dlatego może nie robić takiego jakiegoś wielkiego wrażenia, mimo że kamień jest piękny. Trochę jest koślawo oszlifowany, też szlifowano tak, jak tam, żeby tej masy zachować jak najwięcej. No i chciałem Wam opowiedzieć o tym kamieniu, o jego cenie, o tym, jak jego cena się zmieniła, ponieważ tak się składa, że kamień został oprawiony w tym pierścionku, bo z tego pierścionka, którego Wam tu pokazywałem, z którego tu Wam pokazywałem, wypadł kamień, ponieważ tutaj były jakieś tam problemy z oprawą. I został on zastąpiony kamieniem, który kiedyś oceniałem i to już dość dawno, bo to było, jak widać, 18 lutego 2021 roku. Kamień ma masę 2,55 karata. Wtedy cały kamień wyceniłem na 950 zł. Na 950 zł. Dzisiaj, przy dzisiejszych wycenach, w sumie minęło tylko kilka lat, mamy wycenę na poziomie niecałych 1400 zł. Czyli zobaczcie, jak bardzo zmieniły się ceny. Kamień się zasadniczo nie zmienił, on jest taki, jak był. W tym momencie wyceny zmieniły się tak bardzo. Oczywiście no, w oprawie to wygląda jeszcze lepiej, dlatego że, znaczy jeszcze lepiej, jeżeli chodzi o ceny. Tutaj jest gotowy dokument do wyrobu. Natomiast chciałem Wam pokazać właśnie, jak wygląda inflacja, jak inflacja powoduje, że rzeczy stają się coraz droższe i to w sumie w dość takim krótkim czasie.
Czyli właściwie nic nie trzeba robić, no, wystarczy kupić jakiś towar, po prostu go przetrzymać. To musi być taki towar, który się nie zepsuje nagle albo nie straci swoich właściwości w czasie i można na tym zarobić, oczywiście pod warunkiem, że znajdzie się kupca. Ten sam mechanizm dotyczy złota, bo ludzie właśnie cały czas twierdzą, że zarabiają na złocie. No nie bardzo zarabiają, bo cały czas mają tą samą ilość złota, po prostu wartą inne pieniądze, ale to złoto nie zyskuje na wartości, złoto traci wartość jako taką, bo jest uzupełniane na świecie w tempie między 1,5 a 2% mniej więcej rocznie, czyli tą wartość nabywczą złoto będzie traciło, bo jest go coraz więcej, natomiast jego cena wyrażona w walutach będzie rosła, dlatego że jest inflacja. Tak samo jak z tym kamieniem. Z tym kamieniem nie stało się nic, co mogło podnieść jego wartość, za wyjątkiem utraty wartości pieniądza, którym się płaci za taki kamień. Z rzeczy takich ciekawych, które znalazłem w internecie i z których może wynika, dlaczego ludzie nie potrafią sobie policzyć dobrze zysków i strat i tego, czy zarabiają, czy tracą, jest taka ilustracja, już Wam to pokażę. To jest facebookowy materiał na fanpage'u Basic Physics. Jest zestawiona różnica pomiędzy kalkulatorem a kalkulatorem w smartfonie. No i popatrzcie, jak tu się diametralnie różnią wyniki. Kalkulator Casio, stary kalkulator Casio policzył, że 6 dzielone przez 2 razy 2 plus 1 jest równe 1, a smartfon policzył, że jest równe 9. Oczywiście wiadomo, która odpowiedź jest prawidłowa, wynik jest 1, obowiązuje kolejność wykonywania działań w matematyce i należy się jej trzymać. Natomiast no, jeżeli ludzie, którzy liczą sobie zyski z różnych aktywów, używają smartfonów i liczą tak, że wynik tam, gdzie powinno wyjść 1, wychodzi im 9, no to mogą wyjść im kolosalne zyski, mimo że tych zysków tak naprawdę nie ma. I zapewne stąd biorą się te wszystkie dziwne dyskusje wtedy, kiedy mówię, że oni nie zarabiają i pokazuję, dlaczego nie zarabiają, a ludzie dyskutują, że jednak im wychodzi, że zarabiają. No tak, teraz już wiem, dlaczego niektórym może wychodzić, że zarabiają tam, gdzie żadnego zarobku nie ma. Pamiętajcie o tym, żeby używać dobrych narzędzi, narzędzi, które dają poprawne <laughs> wyniki pracy, bo potem można wyciągnąć, potem praca wykonana źle, no, nie cieszy tak bardzo, jak praca wykonana porządnie. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.